Witam! Dzisiaj otwieramy unboxing, czy nie wiem, jak to się czyta. Ym, ja nagrywam w tym samym dniu, co em, no to, co ten trzy, trzy te opakowania. To jest jedna karta z limitowanej edycji. No, kosztuje dziewiętnaście pięćdziesiąt. Okej, to otwieramy. Czemu by nie otwierać? Tym razem dam sobie to gdzieś jakieś tutaj, na przykład o tak, żeby tu coś zostało. I otwieramy. Gdzie ten mój, ja pierdykam. A tu ślepy jestem po prostu. Otwieramy. Ja otworzę. Otworzę ja. Nie będziecie musieli widzieć, jak to otwieram, bo to jest nudne do otwierania, prawda? Kurde. Tylko kaj tu się otwiera. O jest. Już chyba otworzyłem. Tutaj widzicie, tu otwieram, ale czy nie wiem, czy tu dobrze otwieram. Czekajcie na chwilkę. Gdzie? Czekajcie tam na chwilę, wiecie? Bo muszę nożyczki przynieść. Okej, już jestem z powrotem. Ciach, ciach. Ciacha, ciacha. Kurde, tylko nie wiem, czy to się da odciąć. Okej, udało się odciąć. Jakaś taka pierdółka. Okej, dobra. Okej, dobra. Karty wyciągnąłem. Jedna karta z Messim. Kurde. Jeszcze raz obciąłem. Obetniemy tutaj. Okej. Wtedy miałem ułatwienie. Kurde. A. A. Nie patrzymy na razie na edycję limitowaną. Edycję limitowaną zostawię na koniec. Nie wiem, jak on się nazywa. Też nie wiem, też nie wiem. Ojoj, też nie wiem. Dobrze, na razie to zostawiamy i zobaczymy, jaka to jest karta. Lorenzo Higuain. Czy jak on się... Mam pierwszą, czwartą już limitkę.
Ile on ma? No atak, z ataku jest świetny. Widać, że z ataku jest świetny. Z obrony nie tak, z tego środkowego to nie wiem co. Okej, mamy pierwszą limitkę z tego paka. Otwieramy teraz następne karty. Teraz mogę tutaj to dać. Znów będziecie widzieć moją twarz. Okej. Dobrze, otwieramy. A kurde, jak to się długo otwiera. Okej, jej, jej, jej. Tak. Tej karty jeszcze nie mam. Tej też nie mam. Tej też nie mam. Znów to? Ha! Już w drugim unboxingu tym samym. Tą też mam. No i znów on. Nasz pok- pokrewniak. Nasz pokrewniak, który jest w albumie. Tutaj oto mój pokrewniak. Tadam! Widzicie pokrewniaka? Pokrewniak. Dialungi Buffon. Tak, tych kart jeszcze nie mam. Okej, otwieramy następną paczkę. Ciekawe, co w niej będzie. Oby coś było tajemnego. O! Subcia! Tą kartę chyba mam. Nie wiem. Chyba jej jeszcze nie mam. Sprawdzę, czy jej jeszcze nie mam. Tej na pewno nie mam. O, z Japonii. <laughs> Tyka. Loling. Tych kart też nie mam. Uuu, honest to watch. Honest to watch. One, one to watch. Jej. One.